Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Gruzowiska. Mam do Was takie malutkie pytanie, czy może być coś gorszego niż wymiana pierścieni na tłokach? Tak, może być, to bo gorsze od tego może być człowiek, który to robi, nie mając o tym zielonego pojęcia. Także zapraszam Was na kolejny fascynujący odcinek na totalną partyzantkę, czyli wymianę pierścieni tłoka. Nim przejdziemy do wymiany pierścieni, zajmiemy się jeszcze króciuteńko honowaniem. Pod moim ostatnim filmem właśnie na temat honowania cylindrów dostałem dwa komentarze, także dzięki chłopaki za subiektywną, może nawet nie krytykę, ale za radę. Nie wiedziałem, nie miałem pojęcia, po prostu nie znalazłem żadnych takich informacji na necie, a mianowicie, że powinno się honować na mokro. Także mi zostały jeszcze tam jakieś kamienie z całej tamtej poprzedniej operacji, także dzisiaj sobie szybko je schonujemy na mokro, także zobaczycie jeszcze efekt w tym odcinku, a później już przejdziemy całkowicie do tych pierścieni. Będzie ciekawie, bo nie robiłem tego, nie wiem jak się wymienia pierścienie, gdzieś tam za bardzo też nie miałem czasu czytać na necie, no zobaczymy, zmierzymy się z tematem w praktyce, a teraz po prostu przebieram się w ciuchy robocze i lecimy. Osobiście nie mam pojęcia, czy do takiego honowania cylindrów używa się jakichś specjalnych płynów, nie wiem, cieczy, swego rodzaju jakiejś emulsji, bo tak jak mówiłem, nie zajmowałem się nigdy tym tematem, po prostu to robię, żeby się zmierzyć, sprawdzić. Dlatego ja użyję tylko zwykłej, czystej wody i w sumie tyle. Całość zaczniemy od pierwszego cylindra, ja tam wszystkich naraz nie będę moczył. No powiem wam, że efekt jest naprawdę wow. Także dziękuję chłopaki za te komentarze, bo widzę, że faktycznie na mokro to naprawdę robi robotę, a jak to wygląda, to już wam pokażę. Tak na szybko, tu jest e, szlifowane na sucho, tu na mokro. Jak popatrzycie się, to tutaj są takie bez ładu te rysy. Tu już jest po prostu piękna, ładna, gładka powierzchnia. Także ja przeszlifuję sobie wszystkie cztery cylindry teraz właśnie na mokro, bo naprawdę powiem wam, e, jest kozak. Zobaczymy, jak to wszystko będzie śmigać po dotarciu. Powiem wam, że honowanie na mokro daje naprawdę zajebisty efekt. Jeszcze z dwóch rzeczy, jakich zauważyłem, to jest to. Pierwsza jest taka, że w internecie gdzieś tam, co wyczytałem, czy gdzieś jakieś filmy oglądałem, mówią, że kamienie się strasznie szybko zużywają, że jedna paczka kamieni na jeden cylinder schodzi. Tak jest, ale dlatego się tak dzieje, ponieważ z tych filmów, co oglądałem, to wszyscy szlifują na sucho i faktycznie te kamienie bardzo szybko się ścierają. Ja tu miałem kamienie te jeszcze z poprzedniego filmu nie wymieniałem, były tutaj trochę używane gdzieś tam, no zostały gdzieś mniej więcej, tutaj wam pokażę tyle.
tych kamieni. Wyszlifowałem teraz wszystkie cztery cylindry, wyglądają naprawdę spoczko, a kamienie dalej są. Fakt faktem widać to zużycie, ale nie jest tak duże, jak e, zużywały się podczas e, honowania na sucho. Także nie popełniajcie moich błędów z poprzedniego odcinka, nie popełniajcie błędów innych ludzi, którzy gdzieś tam e, kazują wam na sucho to robić, bo na mokro naprawdę jest zajebisty efekt i właśnie teraz wam go pokażę. No jak zobaczycie, kochani, honowanie na mokro jednak się bardziej opłaca. Wcześniej honowałem na sucho i naprawdę średnio to wyszło. Bardzo szybko się kamienie zużywały, a tutaj obleciałem cztery cylindry jednym zestawem. Patrzcie się, ile jeszcze mi kamienia zostało. Także nie do końca to, co jest w internecie, mówią, to co w internecie piszą na forach, czy nagrywają filmy na YouTube, jest prawdą. Ja nie wiedziałem, że honuje się na mokro, dopiero pod jednym z moich filmów dostałem komentarz, gdzie po prostu zwrócili mi uwagę na to, żeby na sucho nie honować. Także dziękuję chłopaki za pomoc. A tu możecie zobaczyć efekt mojej pracy. Tak to wygląda, wygląda bardzo ładnie. No moi kochani, blok wygląda tak. Ładnie schonowany. Leci na bok, ponieważ muszę tutaj jeszcze te resztki taśmy poodklejać. Podomywać go tutaj z tych wszystkich zacieków z farby, odrdzewić tą całą górę, ten bok, bo mi dość go fest chyciło, żeby mi tu uszczelka później trzymała. Ale tym się zajmę kiedy indziej. Teraz się będziemy zajmować tłokami. Także blok leci na bok. Jej, czekaj, żeby się kurwa nie wywrócił. Szkoda by było. A teraz musimy wyczyścić i wymyć tłoki, bo są całe z oleju. Ja już wam w poprzednim odcinku obiecałem, że to będzie czysta robota, a niestety jeszcze długo nie będzie czysta. No ale już bliżej jak dalej tego finalnego składania. Tylko pytanie, czy to w ogóle będzie śmigać. Czas pokaże. Jeszcze nim przejdziemy do mycia i takiej analizy tłoków i tych pierścieni, to omówimy sobie króciutko panewki, bo wydaje mi się, że to jest dobry moment na to, aby pokazać, jak wyglądają zużyte panewki. Moje no nie są też w najgorszym <laughs> stanie, ale nie są też w dobrym. One się już dość mocno kwalifikują do wymiany. Myślę, że tam jeszcze parę kilometrów by obleciały w tym aucie, a jak wyglądają, to już wam pokazuję. A wyglądają, moi kochani, w ten sposób. Jak zobaczycie ten tutaj taki rudawy nalot, to są już oznaki tego, że panewka jest zużyta, chociaż na internecie czytałem opinię, że jak jest żółte, takie to tutaj, a że panewka jest dotarta. No ja nie jestem tego zdania. Ja jestem zdania, że to jest oznaka już silna, że panewki są zużyteczne i tak to pierwotnie zostało gdzieś zaprojektowane, taki był zamysł. Jak zobaczycie, tutaj ta panewka ma trochę srebrnego, tu już ten żółty wychodzi, czyli gdzieś tutaj się już zaczęła zużywać. Na przykład ta jest dość mocno zużyta. Jak zobaczycie, tutaj są takie rysy, fest.
I są takie fest. Nie jest to jakieś brudne czy coś, to jest po prostu już e, dość mocno zużyta panewka. No jak popatrzę, jak przejrzałem wszystkie panewki, no to wszystkie są do wymiany. I w sumie najgorsza to jest ta. Tak wygląda najgorzej zużyta panewka u mnie w samochodzie. Ale wbrew temu, co tutaj jest, to powiem wam, że wał wygląda bardzo dobrze. Wał wygląda bardzo dobrze. W miejscach, gdzie te panewki były, po prostu nie ma jakichś zarysowań głębszych i tak dalej, i tak dalej. Dziur czy innych takich dziwnych rzeczy. No ale on i tak pójdzie pod szlif i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby tutaj tych e, zawodowych mechaników, którzy mnie oglądają, gdzieś tam w oczy nie bolało, że jakąś tam fuszerkę odpierdalam. <laughs> Bo i tak odpierdalam, ale to już jest szczegół. Ale powiedzmy, że zrobimy to w zgodzie ze sztuką. Jeśli chodzi o te duże panewki, to wał wiadomo jest w bardzo fajnym stanie. Powiem wam, że też nie są w najgorszym stanie. Tu jedynie przez środek idzie taki ala rowek, tak samo jak tu. Nie wiem, może to służy temu, żeby olej tutaj lepiej był rozprowadzany. Ja się nad tym nie znam, ale nie wyglądają najgorzej. Gdzieś tak z grubsza popatrzyłem, przeanalizowałem, to są w dobrym stanie. Także ja ich raczej wymieniać nie będę. Poza tym to byłyby gigantyczne koszty dla mnie, jeżeli chodzi o wymianę takich elementów. Także te duże zostają e, tak jak były. Nie będziemy tego wymieniać, a będziemy wymieniać tylko te małe, zużyte. No i bierzemy się za te dziady. Tutaj klasycznie pojadę środkiem do mycia silników. Okleiłem, żebym wiedział, który jest używany. Ty. Dobra, chuja, tu jest woda. <laughs> Pierdziele. Zapomniałem sobie napisać. Już wiem, czemu to miałem oklejone. A czemu woda? Bo popatrzcie się. Jak mi się ładnie tutaj skropliło na tłustym. Dobra, wymieniamy środek i przechodzimy do mycia. No, tu mam już środek odpowiedni. No i to od razu widać. Także spryskamy sobie to dobrze. Niech się to przeje. Problem tylko będę miał. Fu, jak wam pokażę, z domyciem tego tłoka. Także olej mi się w tym aucie już tutaj bardzo długo wypalał. Nie wiem, mam nadzieję, że to tym środkiem puści. Jak nie puści, to chyba będzie papierek ścierny i będziemy mu robić <laughs> większą pojemność, bo, bo, bo ja tego tak nie zostawię. Ja wiem, że tego nie widać, ale wolałbym, żeby tego nagaru tutaj nie było.
Drugi tłok tak samo. Trzeci też. Czwarty też, czyli jak zobaczycie tutaj, mi po prostu puszczały pierścienie na tłokach. Na wszystkich. Wydaje mi się, że mogło być to spowodowane tym, że te cylindry były całkiem gładkie. Może dlatego właśnie to puszczało. Mogę się mylić, ale taka jest moja teoria na dzień dzisiejszy. I wydaje mi się, że honowanie i wymiana pierścieni na nowe, że załatwi to sprawę, że nie będzie mi już puszczało oleju. A co za tym idzie, yy, traciło chyba kompresji, ciśnienia. Nie wiem, dokładnie się na tym nie znam. Ale coś mi tam świta w głowie, że jak się sprawdza właśnie, czy pierścienie są szczelne, to jest taki przyrząd, który gdzieś tam, nie wiem jak się montuje, nie mam pojęcia, nie widziałem tego nigdy na oczy, ale generalnie bada to chyba ciśnienie, czy tam gdzieś spieprza, nie spieprza. Mogę się <laughs> mylić, ale gdzieś mniej więcej tak sobie to w głowie rysuję. Ja niestety tego nie zrobiłem, nie badałem. Będę dzisiaj sprawdzał pierścienie na oko. Powiem wam <laughs> szczerze, że ja wiem, że to nic nie da, bo tego tak nie widać. Ale tą e, szczelność, właśnie tą kompresję będę sobie mierzyć już po montażu nowych pierścieni i tak dalej. Jak już to zacznę składać, to gdzieś tam profilaktycznie to sprawdzę, nim w ogóle poskręcam cały silnik. Wiem, że powinienem to zrobić wcześniej, aczkolwiek nie robiłem tego wcześniej, bo i tak mi wypieprzał olej przez wydech, czyli po prostu do komory spalania całkowicie mi już cisnął olej z silnika. Zresztą widać to po tłokach. Także dla mnie to już było pewne, że na pewno mi tam te pierścienie puszczają. Może być jeszcze dupnięty blok, ale na tym etapie pracy bardzo bym nie chciał, żeby był dupnięty. Bloku nie sprawdzałem gdzieś za bardzo. Obstawiam, że to będą pierścienie. Czy to okaże się prawda, no to zobaczymy z czasem. Ja mam nawet to średnio schodzi, ale coś tam schodzi. A ci, co się zastanawiają, dlaczego na przykład e, nie robię tego zgodnie ze sztuką, w sensie, że, a, że nie mierzę tej kompresji i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja i tak chciałem się z tą kapitalką silnika zmierzyć, bo chciałem, chciałem zobaczyć, e, jak to wszystko jest zbudowane, jak to wszystko działa, jak to wszystko funkcjonuje. Po prostu dałem sobie takie wezwanie w życiu, że ja ten silnik rozkręcę i skręcę i mam nadzieję, że będzie działał, żeby nabrać jakiegoś doświadczenia. A poza tym to jest mój czysty, zwykły upór i ciekawość. Jeżeli mam możliwość po prostu zmierzyć się z czymś, to ja się z tym mierzę. A przy okazji mogę ponagrywać kilka jakichś tam bzdurnych filmów na internet.
Tutaj tłoki się moczą. No, powiem wam, że ciężko będzie mi chyba usunąć ten nagar z tych tłoków. Na razie zostawiłem to we wodzie. W taki sposób. Jest dość tego płynu, niech to sobie spokojnie tutaj e, trawi się, <laughs> że tak to powiem. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Powiem wam, że tutaj słychać, jak to pracuje, ale ja będę walczyć z tym nagarem e, taką szczotką do czyszczenia felg. To jest akurat dość twarde włosie. Może się uda gdzieś to mi naprawdę doczyścić. Kurwa, jak to chlapie. Pomysł nic nie dał. Tylko sobie szczotkę pobrudziłem. Ale powiem wam, że chyba wszystko strzaskałem koło. Ale powiem wam, że warto próbować różnych pomysłów. No kto wie, któryś może się okaże na tyle przydatny, że kiedyś gdzieś to opatentuję. Coraz lepiej wyglądają te tłoki. Wam pokażę. Jest nagaru dużo, ale dużo się też zmyło. Także generalnie korci mnie wziąć i... Ła, kurwa. Ciasno trochę w garażu. Korci mnie wziąć i zostawić je na całą noc, ale zaś na całą noc je nie chcę zostawiać, bo, bo, bo boję się, że ten płyn odparuje albo w jakiś spo-, jaki, jakiśkolwiek sposób mi uszkodzi te tłoki. Nic, pomoczą się jeszcze chwilę. Ile zostanie, to tyle zostanie. Ale widzę, że nawet daje to radę. Po dwóch dniach walki z nagarem niestety moje tłoki wyglądają tak. Nie da rady tego już bardziej wyczyścić. Znaczy pewnie by się dało, ale niestety mi się już nie chce z tym pierdzielić. E, usunąłem maksymalnie ten nagar, jaki tu był. Ile się dało. Po to, żeby gdzieś tam w miarę to czysto wyglądało. No i powiem wam, że nie ma najgorzej. Tego i tak w sumie nie będzie widać w silniku, nie? Bo wiadomo, też to będzie za chwilę czarne, bo to jest komora spalania. Tylko ja po prostu tutaj usuwałem taki bardzo gruby nagar. On miał po prostu aż, jakby wam powiedzieć, z dwie, trzy setki e, grubości, nie? Dwie, trzy setne milimetra po prostu było gołym okiem widać. I on był właśnie tutaj w tych miejscach, gdzieś to się wszystko tutaj spalało. Teraz zobaczymy, jak w ogóle tutaj są zbudowane te pierścienie, jak to pościągać. Gdzieś tu za chwilę będziemy sobie już powolutku działać. Wszystko tutaj mam. Nie wiem za bardzo, jak to wymienić. Nie mam pojęcia. Zrobimy sobie tu miejsce.
Nie bardzo mam pojęcie. Wydaje się nie być to zbyt trudna robota. No ale tutaj mamy pudełeczko z nowymi pierścieniami. Mniej więcej wygląda to tak. Ja wam tu zaprezentuję. To już było otwierane, bo widzicie, jest plomba, jest zabezpieczone. Mamy instrukcję razem z jakimiś ostrzeżeniami, duperelami, z tym, jak są montowane pierścienie. No widzicie, wszystko jest ładnie narysowane, który gdzie ma być. Także co? Najpierw zobaczymy, jak zdjąć. Spróbujemy sobie tym e, przyrządem śmiesznym. I o ile tutaj już wcześniej widziałem, wydaje mi się, że to tutaj jest ten rowek taki, że to trzeba po prostu tutaj wsadzić. Aczkolwiek widzę, że to tak za bardzo nie działa. <laughs> Tu jest drugi taki większy, będzie? O, drugi się da zrobić. Dobra, słuchajcie, tu bez śrubokręta się nie obejdzie. Myślę, że uda mi się to jakoś tutaj mądrze wyjąć, zdjąć. Kurde, śliskie to jest. Zrobimy cię inaczej. Także przyrząd na pewno będzie do zakładania pierścieni dobry. Do zdejmowania się to tak słabo spisuje. Cyk. I pierwszy mamy zdjęty. I tak sobie go tutaj ładnie przeczyścimy. I jak tak popatrzę, pooglądam, jakiś oznak pęknięć czy coś nie posiada. Ale tak sobie już ogólnie go przejrzymy sobie te pierścienie. E, już tak bym tu wam to powiedzieć po prostu z ciekawości. O, ten się złamał. Mam nadzieję, że te nowe nie będą takie łamliwe, bo musiałbym czekać długo na wysyłkę. A chciałbym sobie dzisiaj te wszystkie pierścienie już powymieniać, żeby mieć to po prostu z głowy. I oprócz tego złamania ten pierścień też nie wygląda najgorzej, aczkolwiek i to złapię ostrość. To tu widać już takie zużycie. Widzicie tą powierzchnię taką chropowatą, pozrywaną? Zweryfikujemy to z nowym pierścieniem, ale wydaje mi się, że to chyba już będzie oznaka takiego dość mocnego zużycia. To był pierścień drugi.
No i popatrzcie się. Pierścień drugi. Jak się przyjrzycie na tą samą powierzchnię, widzicie, jak jest ładne, gładkie. Czyli jednak te pierścienie stare już były zużyte. Widać tą różnicę dokładnie w tym miejscu. Widzicie? Piękne, gładkie, chropowate, powycierane, pozalepiane. Także wydaje mi się, że to na pewno miało jakiś wpływ na to. Dobra, na razie tutaj kolegę oddajemy. Bierzemy się za trzeci pierścień. Trzeci pierścień, z tego co zauważyłem, to tutaj sobie przetrzemy. Na którymś tłoku mam wywalone te sprężynki. Tutaj jak popatrzycie na przykład w tym tłoku, to tutaj jakby te sprężynki gdzieniegdzie brakowało. Jest taka fest zalepiona. Generalnie nie za fajnie wygląda ten tłok. Tutaj czuję dziurę. Tu jest, tu jest. Także wydaje mi się, że jednak gdzieś mi to tutaj puszczało. Bo skoro tu wszędzie jest tak ładnie, to tutaj w tych miejscach nie powinno być to tak w kratkę. Także raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent puszczało mi na tłokach. Jak się popatrzycie, to na przykład na tłoku numer cztery, to ja już tutaj totalnie nie mam tych sprężynek. Wszystko wyorane, poznikało, dziury jak cholera. I właśnie mi na tych tłokach widać wszędzie ten olej puszczał. Tylko teraz jak tego dziada zdjąć? On jest taki luźny? A jest, tutaj się schowało. Nie, tu jest sprężynka. <laughs> Tak, nie demontujcie, patrzcie się, rozjebałem cały. No i co? I psinco, zobaczymy jak to się będzie nakładać. Chyba że się go może od dołu nakłada. Więc sprawdzimy sobie zaraz. Na razie sobie przeczyścimy te wszystkie rowki tutaj, jak się uda. Z tego, co na internecie zauważyłem, co znalazłem, to jeżeli chodzi o te pierścienie, to je będziemy zakładać w taki sposób, że co sto dwadzieścia stopni bodajże tu jest przerwa, potem ma być tu gdzieś, no i trzeci pierścień będzie gdzieś tutaj, nie? Czyli ma być co sto dwadzieścia stopni mają być te przerwy.
Aczkolwiek no, mogę się mylić. Taki schemat gdzieś mi się wrzucił w oczy. No i pierwszy pierścień, e, musimy sobie go poskładać. To jest ten na samym dole, który idzie tutaj najbliżej, no, tego dołu. I tu jest rysunek pokazany, że on się składa z trzech e, części. Tu mamy rysunek, prawda? I on tu przedstawia A B C. I teraz dopiero odkryłem, że najpierw trzeba włożyć pierścień A, potem włożyć pierścień dolny B i dopiero na górę. Czyli najpierw muszę wsadzić tego takiego śmiesznego, cyk. Później według tego B muszę wsadzić pierścień dolny, on tu jest na żółto zaznaczony, B, tutaj, popatrzcie się. Więc nasuwamy teraz pierścień dolny. Tylko tutaj trzeba pilnować teraz tych przerw. Muszę znaleźć, gdzie jest ta przerwa. W tym. Aż nie znajdę te A. Jest, tu jest. Jak ona jest tu, to ten będzie musiał być tu. Dobra, czyli już wszystko jest ok. Cyk. No i teraz jeszcze muszę górny nasadzić. Tylko jego musimy całkiem przesunąć. Czy ty jesteś tu? To będziesz tu. No i nasuwamy teraz górny. Mam nadzieję, że coś widzicie, że wam tu nie rozmazuje za bardzo obrazu. Jest. Dobra, zwojowaliśmy ten najtrudniejszy pierścień. Mamy wymieniony, teraz bierzemy drugie. Czyli do tych pierwszych takich pierścieni to raczej się to narzędzie nie nadaje. Teraz bierzemy drugi pierścień. Drugi ma być gdzie? Po środku. Także bierzemy teraz drugi. O, cyk. Dobra. Mamy drugi. Drugi nie ma jakichś wytycznych specjalnych, ale wydaje mi się, że damy to tak pomiędzy te przerwy. To jest ważne, żeby te przerwy były gdzieś tak mniej więcej każda w innym miejscu.
No i teraz bierzemy trzeci pierścień, który idzie na samą górę. Max pięćdziesiąt procent luzu może być. Sprawdzimy, jak to będzie wyglądać u mnie. O, u mnie jest sympatycznie. Będzie mniej niż pięćdziesiąt procent. Także wydaje mi się, że będzie to fajnie śmigać. Jeszcze, kurde, sobie zapomniałem, że napisami chyba do góry. Że ten pierścień może mi się uda go wyjąć. Bo żebym sobie go do góry nogami nie dał, wiecie, o co chodzi. Top. Jest, to jest góra. Zapomniałem sobie właśnie, tutaj trzeba zwracać uwagę, bo pierścienie są podpisane. Jak popatrzycie tutaj, jest napis top, czyli góra, czyli ta część musi iść na górę tłoka. Także na to musicie zwracać uwagę, żeby pierścienia nie dać później odwrotnie, bo nie będzie spełniał swojej funkcji. Dobrze, że sobie przypomniałem o tym. Także to jest drugi pierścień. Jest topkiem do góry. Dobra. Drugiego mamy. No i tutaj też szukamy w trzecim pierścieniu napisu. Tu już nie ma napisane top, ani nie top, ale jest napisik tutaj. Nie wiem, czy go zobaczycie. Tu jest napisik. Cyk. Także to też będzie góra. Bo z drugiej strony nie, nie zauważyłem żadnych napisów, także też będzie górna część. Z tego, co jeszcze na necie właśnie tak jak wam mówiłem, to, to jest ważne to, żeby te otwory nie były koło siebie, żeby sobie to po prostu zwrócić na to uwagę. Mniej więcej sto dwadzieścia stopni z tego, co znalazłem. No i tak się prezentuje mój pierwszy tłok po wymianie pierścieni. Nie ma najgorzej, nie jest też najlepiej. No i sobie popatrzycie, ładnie wszystko wymienione, pierścienie na nowe. Także ja już lecę wymieniać następne trzy tłoki, nie będę wam już tego nagrywał. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku Gruzowiska. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Take it easy.